Dzień dobry, kociokwik, piwny głos w waszych domach.
Dzisiaj, zgodnie z zapowiedzią z poprzedniego odcinka, będziemy dalej podsumowywać dwa tysiące dziewiętnasty rok, tym razem z punktu widzenia naszego.
Tak, czyli powiemy, co my piliśmy dobrego, co uważamy, że jest fajne. To będą nasze prywatne opinie. I...
Tamto to też były nasze prywatne opinie, tylko powiedzmy o sprawach bardziej ogólnych, a teraz będziemy mówić o naszych doświadczeniach.
Tak. A tutaj od ogółu do szczegółu.
Dobrze, e, ja zacznę, bo nie będziemy siedzieć tak o suchym pi- p- pisku.
Tak, ty zacznij.
<laughs> O suchym kociokwiku. E, będziemy pić teraz piwo, które było dla mnie piwem tego roku, zdecydowanie.
Okej.
Piłam je, nie wiem, nie wiem ile razy, ale tyle razy, że aż ty się zacząłeś ze mnie śmiać, że w kółko piję to samo piwo i że nie widziałeś, żebym którekolwiek piwo tak często piła.
Tak, tak, tak. Bo byliśmy na festiwalu, nie wiem, festiwaliku. No i były różne piwa dostępne i za każdym razem pytałem, co ci nalać, to no, no tak. Co im...
A mowa o Don't Sleep in the Forest z browaru Nepomucen, to jest kooperacja z kim? Z Weird Birdem, o.
Tak. Z tym, że ponieważ to jest butelka półlitrowa, to mamy podejrzenie, że to jest druga warka.
Weird Birdem.
I bardzo dobrze.
I bardzo dobrze, bo piwo jest cały czas świetne.
A pierwsza była w zero trzydzieści trzy.
O Jezus Maria, otworzyłam butelkę, to tak pięknie pachnie. Hmm. Także tak, browarze Nepomucen, robisz to dobrze.
Hmm. A, dobrze. Chciałem powiedzieć, browarze Nepomucen zrobiłeś mi dobrze.
Nie.
Też. E, <laughs> więc tak, Don't Sleep in the Forest jest zdecydowanie też jednym z moich ulubionych piw tego roku.
Też. Ale twoim chyba ulubionym piwem tego roku jest też z browaru Nepomucen. To nie jest materiał sponsorowany swoją drogą, <laughs> po prostu tak się złożyło.
No nie, tak wyszło. Znaczy, nie licząc oczywiście moich kooperacyjnych piw, które były na- najlepsze.
No tak, oczywiście. E, ale najczęściej piłeś Ole.
Tak, najczęściej piłem Ole z Nepomucena, które faktycznie no, smakowało mi bardzo. W lecie to to był... to uratowało życie. Już jak były największe upały, mieliśmy cały czas zapas Ole w lodówce. I można było to wypić. To przez to, że było troszeczkę kwaśne, troszeczkę słone, miało wszystkie elektrolity, było tak naprawdę trochę zdrowe. Bez alkoholu.
<laughs> Trochę zdrowe.
I było smaczne.
E, natomiast Don't Sleep in the Forest, jeżeli e, nie piliście, to oczywiście bardzo polecam.
Znaczy cały czas jest smaczne.
To jest e, American Stout z, z lasem w środku.
Tak, całym lasem.
<laughs> Całym lasem. Głównie z drzewami iglastymi. E, I to jest właśnie w tym piwie pię- piękne. No, pachnie po prostu jak las.
I tam jest chyba też kawa.
Tak?
Jeżeli dobrze pamiętam.
Może?
Tak, rzeczywiście jest kawa, ale przede wszystkim są i-, igiełki.
Nuty leśne i jest goryczka.
Tak. O. No dobrze, to teraz już możemy spokojnie mówić.
Tak. Jakie inne jeszcze piwa zrobiły na nas największe wrażenie w dwa tysiące dziewiętnastym? Ja przyznam szczerze, że...
Wszystkie twoje oczywiście, <laughs> jak żeby inaczej.
No oczywiście. Znaczy, piliśmy na pewno dużo dobrych polskich piw. Dobre I P y, jak zawsze dostarcza. Ziemia obiecana, Funky Fluid, inne brow...
<laughs> To co to było? Nie, ja powiem, bo ja wiem, że tobie nie, nie wypada, mi też trochę nie wypada, ale kilka bardzo dobrych piw z Artezana piłam.
Piliśmy kilka dobrych... No. Nie tak.
Przede wszystkim One of Each w tej wersji, która była na festiwalu, to z kokosem i z wanilią, tak.
Zdecydowanie tak. Mhm. Z kokosem była super.
Fantastyczne piwo.
Mi bardzo smakowało ich No Worries ostatnio.
Um,
Naprawdę bardzo, bardzo przyjemne.
tak, no ale y, poza Artezanem, który należy powiedzmy do tej staj- starej gwardii, parę świetnych y, piw, takich absolutnie zgodnych z modą, z trendami światowymi, piwne podziemie, które też można w pewnym sensie zaliczyć do tej starej gwardii już.
Mhm. No trochę tak. W sumie biorąc pod uwagę, jak długo działają, to faktycznie.
No. No właśnie. Natomiast tak, no jakoś tak wyszło, że ten rok u mnie należał do Nepomucena, bo piłam nie tylko to wielokrotnie, ale też inne ich leśne piwa, czyli Lovelasa, Forest.
Mhm.
E, piłam oczywiście bardzo dużo Miłosławia bezalkoholowego i jeden na sto z Kormorana.
No właśnie mi jeden na sto tak jednak bezalkoholowa I P A z Fortuny i Ole z Nepomucena zajął u mnie miejsce jeden na sto, które ta goryczka jest taka może trochę nieuczesana.
No i ja się tutaj nie zgadzam.
I to jest pewien problem z bezalkoholowymi I P ami, A P ami.
To znaczy...
Ciężko jest uzyskać dobrą, krótką goryczkę w takich piwach.
Mhm. Mnie się akurat ta goryczka podoba, a no, ale ja... Znudziły mi się w ogóle kwaśne piwa. Nie wiem, jakoś mam wrażenie, że jest ich już tyle i tyle ich wypiłam, że już mi się nie chce.
Czyli chodzi o to, że niektóre się po prostu skwasiły.
Okej, ale o, akurat Ole się nie skwasiło.
No nie, no miało być takie.
Ono miało być kwaśne i to jest bardzo dobre piwo, ale jakoś mnie nie, nie bardzo.
No ja kwasy zawsze lubię.
No. Yy, więc to. Jeżeli chodzi o Polskę,
Z browaru Monsters Sour Ni.
To był Sourni?
Kolejne kwaśne piwo, a...
Albo znakomite.
Tak, ale było bardzo kwaśne.
Mm-hmm.
<laughs> Zresztą w ogóle browar Monsters...
Hurtownia Monsters.
Tak, hurtownia Monsters w zeszłym roku, jak robiłam podsumowanie, to chyba to jeszcze było moje podsumowanie indywidualne roku. To nie ujęłam hurtowni Monsters, bo uznałam, że jest to jednak trochę za młody browar i w sumie nie wiem, ile on potrafi naprawdę, a ile, na ile te piwa wychodzą Monstersom, dlatego że warzy w ziemi obiecanej.
Mhm.
Teraz już w momencie, kiedy Monsters nie warzy w ziemi obiecanej, to wiemy, że to był talent Janka i, i można mówić o tym, że hurtownia Monsters jest bardzo dobrą hurtownią.
Tak, dokładnie. Mhm. Z naszej perspektywy, no bo pojeź- też troszeczkę pojeździliśmy w tym roku. Byliśmy na paru festiwalach, byliśmy w paru miastach, które odwiedziliśmy.
<laughs> Tak, tak, byliśmy w Sosnowcu parę dni temu.
Nie byliśmy.
Przejeżdżaliśmy. Przejeżdżaliśmy, pamiętasz, były przekroczone normy powietrza.
A tak, tak. No tak bardzo, bardzo szybko przyjechaliśmy. A zgodnie z przepisami. To nie było. Tak, no byliśmy w Berlinie i w, i w Mediolanie.
Byliśmy w Berlinie? Tak.
I o ile Berlin piwnie możemy w sumie polecić, zresztą jest nasz filmik o tym, to Medi- Mediolan możemy polecić piwnie, ale nie na jedzenie.
Zdecydowanie.
No, w sumie tak jak Berlin. To są podobne miasta, się okazuje.
Tak, to są bardzo podobne miasta. Nawet momentami jak chodziliśmy po Mediolanie, takie miałam poczucie, że jestem w Berlinie.
Bo to była niemiecka wycieczka i mówili po niemiecku.
Nie, chodzi mi, chodzi mi o, o samą architekturę, o, o klimat.
No, tak. Mhm.
Nie klimat w sensie pogodowym, tylko ludzkim.
No.
Rzeczywiście jest, jest jakieś podobieństwo między Berlinem a Mediolanem. Więc mnie jakoś ani jedna, ani kotlety akurat bardziej podobne do Wiednia.
Kotlety. No.
Mnie akurat ani Berlin, ani Wiedeń, e, <laughs> ani Mediolan nie zachwyciły.
Mediolan. No.
E, ale rzeczywiście w Berlinie piwo świetne jest w protokole.
Mhm.
E, Muted Horn.
W innych miejscach też zresztą możecie zobaczyć nasze filmiki na temat tych wyjazdów.
Tak.
Festiwale. Oczywiście byliśmy na obu warszawskich, o dziwo.
Mhm.
Byliśmy we Wrocławiu na festiwalu Dobrego Piwa.
Tak. I na B G M-ie.
Byliśmy na B G M-ie? Nie byliśmy na B G M-ie.
Jak nie byliśmy na B G M-ie? Pamiętasz tę dziewczynę, co tak się wydzierała?
To był rok temu?
To było w tym roku.
To był rok temu?
To było w tym roku. Ta dziewczyna, co się tak wy- wydzierała, Funky Fluid wygrał, pamiętasz? Oni stali na dole, my staliśmy z niedźwiedziem, to odłączyłeś głos.
A. To było w tym roku, okej. Okej.
<laughs> To było w tym roku. W zeszłym roku nie byliśmy na B G M-ie.
Tak, w zeszłym roku nie byliśmy na B G M, w tym roku byliśmy. Na czymś nie byliśmy z powodu wyjazdu któregoś.
Na tym drugim B G M-ie, tym sour, yy, sourowo-czarnym.
A, no tak. E, tak, e, tak, e, za dużo masła. Byliśmy w końcu na One More Beer Festival.
W końcu nam się udało yy, i był to bardzo fajny festiwal.
I tak, też jest nasza, nasza opinia o tym festiwalu gdzieś tam w linkach. Bardzo fajny i pewnie wybierzemy się w dwa tysiące dwudziestym też.
Tak.
I na Beer Geek Madness też.
Byliśmy też na festiwalu piwowarów domowych, co jest zaskakujące.
Też. I się wybierzemy w dwa tysiące dwudziestym też.
Tak, jeżeli nas zaproszą.
Chyba zapraszam. Też fajny festiwal, więc festiwalowo było naprawdę dobrze w tym roku. Fajnie, dobre piwa.
No właśnie, te piwa były dobre. To, to jest...
Nawet się dobrze bawiliśmy.
To jest... Tak. <laughs> Nawet się dobrze bawiliśmy ze sobą razem, we dwoje.
No to zawsze jest.
E, natomiast piwa rzeczywiście bardzo dobre i e, nawet momentami zaskakująco dobre, bo kojarzę, że w poprzednich latach częściej trafiałam na niedobre piwa.
No ale to jest to, o czym mówiliśmy już wcześniej, że poziom rośnie.
Poziom rośnie zdecydowanie.
Poziom rośnie.
A no i byliśmy oczywiście też na fantastycznym festiwalu z browaru Nepomucen, na którym piłam <laughs> cały czas tylko to piwo.
Tak. I w festiwaliku.
E, nie, przepraszam, jak się skończyło, to wypiłam Foresta. Bo był taki moment, że nie było tego.
Tak, był taki moment.
No. Więc tak, byliśmy na, na paru fajnych festiwalach, na których się dobrze bawiliśmy. Kończą się festiwale?
Nie. Nie, zdecydowanie się nie kończą. Ma się dobrze. Tak. I bardzo dobrze. No ale y, najważniejsze z naszej perspektywy jest to, że powstał kanał Kociokwik, który właśnie oglądacie.
Tak, to jest kanał, o którym e, oboje marzyliśmy już od dawna, ale w związku z tym, że Marcin...
Mhm. Byłem uwiązany jak ten pies.
Nie, chciałam powiedzieć jakoś inaczej.
Nie.
<laughs> Jakoś ładniej.
Łańcuchem, nie?
Czekaj, czekaj, nie mów nic przez chwilę. <laughs> Miał zakaz konkurencji.
Mhm.
Mógł być związany tylko z jedną marką.
Tak.
E, to ten kanał nam nie, nie wychodził wcześniej.
No, nie mogło go być po prostu, póki pracowałem w Jabeerwocky.
<laughs> Nie mogło go być. Ale już teraz Marcin jest wolnym masonem.
Tak, jestem Freemason.
Jest wolnym mularzem.
Więc tak, mamy nasz kanał i dziękujemy za wszystkie pozytywne komentarze, za lajeczki. Mamy nadzieję, że będzie ich coraz więcej. Fajnie, że przybywa nam subskrypcji w całkiem niezłym tempie. Nas to bardzo motywuje do dalszej pracy wytężonej.
Mhm.
Jest fajnie, naprawdę jest, jest spoko.
Jesteśmy bardzo zadowoleni i bardzo zaskoczeni tym, że, że jest tak dobrze.
Tak? Ja nie jestem zaskoczony.
<laughs>
Ja miałem, jestem optymistą urodzonym.
<laughs> To jedna z najzabawniejszych rzeczy, jakie dzisiaj powiedziałeś.
No dobrze, dzisiaj nie w, nie w całym roku.
<laughs> Nie, w całym roku zdarzyło ci się parę zabawniejszych rzeczy. <laughs> W razie gdybyście się nie domyślali, Marcin jest ogólnie pesymistą.
No. No tak.
Ale tak, no fajnie, fajnie, że, że ktoś nas chce oglądać, cieszymy się.
A teraz jeszcze więcej prywaty. Ja się pochwalę moimi życiowymi osiągnięciami.
Chwal się, masz się czym chwalić.
No, aktualnie pracuję w dwóch pubach w Warszawie, Craft Beer Muranów i Artezan, gdzie obu jestem menadżerem. W tym roku miałem okazję porobić trochę piw kooperacyjnych, wyżyć się artystycznie, tworząc różne piwa z różnymi browarami. I powstało tego niemało, gdyż mamy
Nidhogg z browarem Bednary, Tomasz Karmel, później Don Carmelone z Hopium, Funky Mason z Funky Fluid, jak sama nazwa wskazuje, trzydzieści trzy stopnie z Browcą, Rozę z Palatum, Rock Pils z Recraftem, Genever z Nepomucenem, La Bla Bla I P A z browarem Szpunt, Berdysz z Zaściankami, The Sun Never Sets z Przetwórnią Chmielu.
tak Kakofonia Wolnomularza z Harpaganem i są jeszcze aktualnie pięć piw, których jeszcze nie mają premiery, więc nie będę o nich za dużo mówił.
No jedno można powiedzieć, bo już było wrzucone zdjęcie, tylko bez szczegółów.
Mhm.
Natomiast wystąpiłeś na tym zdjęciu...
Dwa.
Dwa?
No.
Tak?
Tak.
A.
A.
Ale już było jedno zapowiedziane, że będzie premiera w dniu Baltic Porter Day, więc można się domyślić, jakie to będzie piwo.
Nawet.
No, Pils.
Tak, zdecydowanie pils.
Które z tych piw lubisz najbardziej? Ha, ha, ha.
Tak.
<laughs>
<laughs> Nie, no, nie da się tego powiedzieć. Nie da się ocenić.
No ja wiem, nie da się tego wyrazić słowami.
Wiesz, gdyby jeszcze one były w zbliżonych stylach, łatwiej byłoby dokonać rozróżnienia.
Mhm.
Natomiast Nidhogg jako Gotlandsdricka myślę, że całkiem spoko wyszedł. Rock Pils jako żytni pils też, ale czy go można porównać z kwasem? No nie można, więc...
Właśnie Rock Pilsa ostatnio piłam parę dni temu.
Mhm.
Mimo że już minęło sporo czasu od premiery i to jest cały czas bardzo fajne piwo.
Sporo, dwa, dwa miesiące z kawałkiem, dwa i pół miesiąca.
No, to jest w skali piwa całkiem sporo.
No to pochwal się swoimi osiągnięciami.
Nie wiem, czy to można nazwać osiągnięciami. W tym roku udało mi się tylko jeden tekst o piwie opublikować, o ile dobrze pamiętam. W
Test bez, piw bezalkoholowych w fakcie.
test piw bezalkoholowych w fakcie, kurczę, byłam w tej samej bluzce wtedy, a pewnie wstawię screena i zobaczycie, że to nie jest tak, że mam tylko jedną bluzkę, po prostu taki zbieg okoliczności.
Nie, no na innych filmikach masz inne bluzki, to spokojnie.
Okej, dobrze. Więc tak, test, test piw bezalkoholowych w fakcie. Fajnie, że udało się go zrobić razem z kolegą, który prowadzi bloga Winiacz. Poza tym yy, wymyśliłam kilka nazw piw, co jest już trochę tradycją naszą.
No tak, za czasów kooperacji jabeerwockowych też większość nazw ty wymyślałaś.
Wymyślam twoje...
Nie wszystkie, ale większość.
Tak, i teraz też kontynuuję tę piękną tradycję.
Tak.
Poza tym jeszcze współpracuję z browarem, ale nie wiem, czy mogę o tym mówić, bo ich nie pytałam, czy, czy ja jestem ich takim ghostwriterem, czy... No bo może tak jest, nie wiem. No obsługuję im fanpage'a ogólnie rzecz biorąc. Chodzi o jeden browar znany i lubiany, istniejący już od lat i drugi, który dopiero zacznie funkcjonować w przyszłym roku.
No. Jeszcze się chciałem tylko pochwalić, że po paru latach przerwy znowu mój artykuł ukazał się w Piwowarze.
Mhm.
I będą kolejne, jak tylko znajdę czas, żeby je napisać. Jakbyśmy chcieli tak podsumować dwa tysiące dziewiętnasty, jaki to był dla nas rok w kontekście piwnym oczywiście, tak w paru zdaniach.
Może ty zacznij.
Okej. No dla mnie to był rok ogromnych zmian, no bo wszystko, co zawodowo robiłem rok temu, tego już nie ma. Jest coś innego, nowego, lepszego. No czyli tak, rok dużej zmiany, ale takiej, która pozwala się rozwijać.
I to mnie bardzo cieszy.
No bo w tym, w ciągu tego roku naprawdę sporo się udało zrobić i mam nadzieję, że kolejny rok będzie jeszcze bogatszy w różne ciekawe doświadczenia, rzeczy, które można zrobić.
Jeżeli o mnie chodzi, to też był bardzo ciekawy rok, bo zdążyłam dwa razy zmienić pracę. <laughs> To nie jest dla mnie jakoś szczególnie...
Ale nie piwno.
No tak, to nie jest piwne. Na razie przynajmniej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No ale zaczęłaś kanał na YouTubie.
No, ale razem z tobą.
No bo no może tego nie wiecie, ale cała ciężka praca, całe montowanie filmików, składanie, wycinanie wszystkich moich beknięć i pierdnięć
<laughs> Nie wszystkich. Jedno beknięcie mi się <laughs> kiedyś przez przypadek przepuściło. <laughs>
i wszystkich y, rzeczy, które mówię, których nie należy publikować. Jak na przykład mówię, że ten i ten to...
Tak. Teraz nie wiem, co powiedzieć. No nie, to, to, że wystartował kanał, naprawdę bardzo, bardzo mnie cieszy. Jeszcze bardziej mnie cieszy to, że seksistowskich komentarzy jest stosunkowo niewiele.
Bo ja wszystkie usuwam i banuję piszących. <laughs> Od razu, z automatu. Seksistowski komentarz, wylatujesz. Na zawsze.
Fajnie jest.
I oczywiście w nowym roku liczymy na kolejne ciekawe wyzwania, znaczy na dużo nowych subskrypcji. No jeszcze w dwa tysiące dwudziestym chyba Kopyra nie przeskoczymy.
To wszystko zależy od was i od tego, czy zasponsoruje nas jakiś producent. Może akurat piece już są wykorzystane, ale coś, coś równie dziwnego.
Jak nas zasponsoruje producent tych fałszywych kont na YouTubie i po prostu dostaniemy nagle dwieście tysięcy subów.
Ale chyba YouTube to, to usuwa.
Ale gdyby nas na przykład zasponsorował jakiś producent zabawek dla kotów albo coś. Mamy koty. Dlaczego branża pogrzebowa się jeszcze nami nie zainteresowała?
Bo jeszcze żyjemy.
<laughs> No ale mieliśmy nadzieję, że nam ktoś zapłaci za to, żebyśmy trumnę pokazali jakąś.
A napisałeś do kogoś z izby pogrzebowej w tym celu? No, no właśnie, no, to skąd oni mają wiedzieć?
No nie. Nie wiem, myślałam, że mają szpiegów, którzy mnie obserwują.
Cześć, szpiegu. Mm. Dobra, stop that sketch, it's getting silly.
Życzymy wam wszystkiego najlepszego w nadchodzącym roku.
Tak, był pełen ciekawych wyzwań, ambitnych, ambitnych celów, dobrego piwa i dużo przyjemności z oglądania kanału Kociokwik.
Dobrego piwa. A ja jeszcze życzę browarowi, <laughs> browarowi Nepomucen <laughs> powtórzenia marki, żebym miała co pić.
I widzimy się.
Za czas jakiś i w przyszłym roku.